Siemano, siemano, witamy w kolejnym odcinku. Ym... <laughs> To są ten Maru, ten Włodzimierz.
I jeszcze jeden bocik.
Yy, pół kokoska mia- miałem, ale nie będę robił siary, kurwa, ludziom. Nie będę sobie robił siary. Yy, ale dobra, nieważne. Chłop powiedział, gdzie mieszkam, to ja też powiem, gdzie mieszka. Pokażę wam na Google'ach. Jak chcecie, to możecie się do niego przejechać i mu napierdolić, bo akurat mnie nie ma w Polsce. Zapłacę nawet w skinach, jak chcecie. Nie wiem. Fajny giveaway, mi się wydaje. <laughs> No to... To są takie dwa downy. I znaleźli sobie, ko- znaleźli sobie kolegę.
Gdzie mają bazę?
I są bardzo zazdrośni, że ich wyjebałem i zacząłem na YouTubie chyba nagrywać, są zazdrośni w chuj, bo normalnie tak wyzywałem, tak flamują, że to jest normalnie wow.
Wydaje mi się.
Pokazałbym wam.
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> A jeszcze mi mówi, że ja nie umiem pisać, nie? Że naucz się pisać, tylko ja kurwa w Anglii pięć lat mieszkam i chłop tego nie rozumie, <laughs> że ja kurwa nie umiem tak dobrze po polsku pisać. No ale dobra. Eee, mieliśmy robić rajda.
Ci wezmę tutaj albo na Holmanie.
Tepaj Rocket. Mieliśmy robić rajda, ale te kurwy po prostu no przeszkadzają nam tak samo jak robiłem. Argumenty się skończyłem, ale to on z Google'a wkleja, kurwa. <laughs>
Masz ceki na sobie? Masz ceki czy nie? O kurde, jakiś stafik. Masz ceki czy nie?
Nie, nie mam ba- nie mam coś, nie pojebało mnie.
Dobrze. No to idziemy na Holmana, bo tam pewnie będą.
No to jedna osoba.
Tepnij mnie.
<laughs> To są takie debile. Jak ich zobaczycie kiedyś gdzieś na serwerze, to nie miejcie do nich litości, bo to są zjeby, oni w Polsce dwadzieścia kilometrów ode mnie mieszkają, niby tacy koledzy, a chuj nie kolega. Yy, zjebany jest, po prostu idiota, to jest debil, kretyn, frajer, śmieć, pies, dureń, można go... Wiele przymiotników na niego jest. Rzeczowników pewnie też na niego dużo jest, ale nie będę mówił, kurwa. No rzeczowniki, no flet, kurwa i co dalej? Pet, chuj wie.
A co do petów to. Byś na czole miał
Z popielniczka, kurwa, stary mu pety na bani gasił, kurwa, normalnie, no, kurwa.
Siur. E, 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 e.
Niech się chłop cieszy, że mnie w Polsce nie ma, bo
Nie powiedz tylko jednego słowa, bo będzie.
Olej.
bym mu najebał za takie, kurwa, gadki do mnie.
Olej, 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 olej. Cicho, cicho, Janek, olej. Y, ten, zabitych tam jest, są zombiaki zabite na tym, na statku.
Ty masz ceki?
Co?
No ty.
Są, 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 nie strzelaj na razie. Nie strzelaj na razie.
Nie mam, nie mam aktualnie.
Ech. Co za kretyny. Zaraz zobaczcie, jak w pizdę dostałem. <laughs> Chłop ma igla.
Cześć widzowie.
Proszę, cicho, cicho.
Chłop ma igla automatycznego, więc może nas porobić, bo ta broń jest naprawdę dobra.
Mojego.
Jak jest automatyczna, naprawdę, to jak jest semi-auto, to jest naprawdę do dupy, ale jak jest automatyczna, to jest kurwa piękna broń.
Cześć widzowie, pozdrawiam was.
Napierdala. Tak. Yy, będzie jeszcze, jeszcze film wrzucę z oceniania bazek, bo miałem to robić i będzie pierwszy film na kanale.
Pozdrawiam mojego psa. Nie mogę, cicho, cicho. Na chwilę cicho, czekaj, zaraz powiesz. Zabili mnie, zabili mnie. Plecy, mój nick, mów.
Plecy? Ty miałeś ceki na sobie, czy nie?
Mój nick.
Nie wkurwiaj mnie nawet, że miałeś ceki.
Nie miałem.
Nie miałeś? Widzę, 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 kurwa. Tylko nie wiem, jak do niego podejść, kurwa. Mm,
Yy, zszedł na dół. T P A...
Ale jeden cię, jeden cię lutuje.
Serio? T P A, yy, Kids. Kit, yy... Wiem.
Tepasz czy nie? No.
A, mnie tepasz przecież. Tepnąłeś mnie?
Aha.
A G G, G G. Janek, ten musi mnie. On, G G musi mnie tepnąć, on tu raz. No.
Kurwa, jebane zombiaki na agro.
Dobra, nie miałem nic ciekawego, miałem tylko jedną broń.
A to zombiak był!
A mi tam, on poszedł tam pobiegł na dół, czyli oni gdzieś ten są.
Oni gdzieś woda, woda, woda.
Mm.
Tu jest, tu jest.
Oni już cię, oni, oni, oni już cię zlutowali, stary.
Dobra, dobra.
Jeden dead.
A nie, nie zlutowali cię, nie zlutowali cię.
Nice. Nice, nice, nice. Serio? Ma, ma, jest dupek?
No idź się, idź się zbieraj, cię, jest wszystko, zbieraj się.
W którym miejscu zmarłem? Bo ja nie pamiętam.
Tutaj, pod drzewem, pod drzewem.
A, I see, I see.
Ja nie szczenam nawet.
Nie, no nic nie wzięli, ale boty.
Ty, może rakieta będzie jakaś. Albo rakietnica, stary. O, stary, jak rakietnica poleciała, to by odcinek byłby udany.
Dobra, dobra.
Oj, oj, oj.
Byłby udany, no ale... Dobra, kampimy na hol.
Oni gdzieś mają wodę, bazę pod wodą.
Nie mają ci tutaj na sobie.
Co niech się kurwa utopią, niech kurwa starik do jeziora kurwa wrzucał w worku kurwa i sobie bazę teraz taką zrobili pod wodą.
Mm, chyba wiem już, który. A ja chyba już wiem, gdzie mają bazę, mi się wydaje. Jeden na jeden na wodzie. To może być ich.
Kurwa, u mnie jest tak zimno, że się trzęsę cały z zimna, kurwa, ja łap nie czuję.
Oczywiście.
Ja pierdolę, bo ja ogrzewania nie mam. Nie grzeją u mnie w domu, kurwa. Pomocy. Niech ktoś weźmie stąd.
Bo widzisz.
O kurwa, się przestraszyłem. Uda to mi kurwa latają, nie? Stary.
Ty weź mnie
Nie tylko
Ja pierdolę.
popilnuj, Janek, Janek, weź mnie popilnuj, ja na chwilę za dobra?
Ja jestem na dole na Holmanie.
No to ja też jestem, no to jestem nad tobą, tylko mnie po prostu popilnuj, bo ja muszę na chwilę rzecz zrobić.
Moi drodzy, naprawdę są idioci. Po prostu idioci. No, nie, nie wytłumaczę wam inaczej. Po prostu to są idioci i tyle. Naprawdę, jeden wyszedł z nich już. Kolega do spania poszedł.
Dobranocka, papa, żegnamy.
No co tam? Jest tam, halo, halo.
Broń ci wystaje. Kutas ci przez ściany wystawał.
Oni są... Oni są na górze?
Chuj wie. Co się ubrałeś teraz?
Są... Tak. Drobny komuś ammo na środku, żeby było fajnie. I tak nie mam ammo do tej broni. Chcecie ktoś?
A ten nadal nie rozumie. On jest jak Maciek, kurwa, z mojej szkoły, kurwa.
Czekaj, nie podnoś na razie tego, bo ja
Dostał wiepras, kurwa, nie posłuchał. I prawie drugi raz pierdol dostał dwa lata temu, jak byłem w Polsce, kurwa.
Dobra, ile ten Włodzimierz białym lat?
Mało.
Nie, z pięć.
szesnaście, piętnaście, coś koło tego, kurwa.
Dwa i pół, dwa i pół.
No tyle ile ja, ale kurwa zachowuje się jak dziecko po prostu, nie?
Gdzie oni są w końcu?
Wyślę mu kanał na YouTubie.
Wychodzimy? Ja mogę wyjść. Lin, chodź na... Pomocy! No i zabił mnie. Lutuje mnie, mój nick. Da, ma szybko, nie wiem, czekaj, on będzie na chyba, on cię zobaczy chyba.
Nie, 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 czekaj, czekaj, Janek, nie tutaj.
T P G G.
Janek, nie tutaj.
It. Yy.
Dobra, jesteś idiotą.
Umiesz to nic innego pecie robić niż tego kampić?
Innego pecie robić, niż kampić?
Ale ty głupi jesteś.
Ja?
Ja pi... No, kurwa, kto?
No. Ja miałem tylko z... Miałem tylko zupkę, a chłop kampy w ogóle.
Niedojebany jesteś. Jesteś niedojebany.
No niby. Ja wyrobony mam tego zupka, zaraz biorę kolejnego, dobiegam. Mam w sumie pompę, ja będę do was co chwilę tepał.
Idź się wyjebać, dokładnie.
Mm, cię zlutował i samolot chyba.
Gdzie są?
Maloła. Eee, bar, te, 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 te okrągłe gówno te.
Dobra, już nie wyjdziemy, już nie wyjdziemy, czekaj.
Jak to nie? No czekaj, ja go obiłem, tepnij się to gdzieś. Ja mam jeszcze kita jakiegoś.
Łatwo z tobą, idioto.
Zabierz go?
No oczywiście.
No bo ja mu zadałem dwa szoty chyba shotguna. Tepnij mnie. A dobra, tepasz.
Ale idioci, ja pierdolę.
Co? No to jest moja?
Stary, jak mi zimno! Ja pierdolę. Umrę zaraz z hipotermii chyba, nie? Zaraz ogrzewanie włączę, pierdolę to.
No bo mi drama. No to włącz, Boże, co ci, co ci szkoda?
Matka mnie zajebie. <laughs> Powiedziała, że nie mam, nie mam włączać ogrzewania, bo drogie, kurwa, rozumiem, nie? Ale... B, ale brr. Robię brr normalnie, jak ci raperzy amerykańscy.
Weź mu jakiś dram, coś. Taki, to jest mój stafik wcześniejszy.
Kurwa. Joj, joj, joj. Kurwa.
Oni tu mają bazę, ej, czekaj, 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 ja idę homa, bo oni pewnie zaraz Milka lutują.
No gdzie oni, kurwa, mają bazę? To jest pytanie.
Macie dramy, drop, dropiałem dwa dramy, dwa dramy macie. Podjedź drugiego, bo ja nie korzystam z tych dramów.
O, stary.
Ja jestem home, idę im zabrać.
Trzęsę się jak Żyd, kurwa, nie? W piecu.
Ej, nie mów tak, ty, bo dostaniesz zdjęcie, musisz to wyciąć sobie.
Nie wiem, umiesz montować, to mi to wytniesz.
To mu, nie wiem, ja umiem.
Chuj, wrzucę całe, pierdolę. Oj, oj. Najwyżej copyright strike'a dostałem, albo jakie kur... Jak nie wiem, jakie tam gówno jest.
Oni chyba na Milce są.
Lajka.
Albo w krzaku jest, albo mi się wydaje.
To strzel tam, Boże.
A to drzewo. Co idioci. Chłop mnie nie mógł zajść po drabinie, dwa razy się zjebałem, nie? Co za idiota. A wystarczy, że patrz, Rocket, on wystarczy, żeby zrobił tak? Nie? <laughs> Ale on nie, on nie umiał.
Dobra, nie ma co wstawić tego odcinka, bo im kurwa człowiek atencji dodasz.
Rok. Czemu tepasz? Ej, Rocket, te, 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 tepnąć cię czy nie?
Atencji mu dodasz. No tak w teamie, nie ma co wstawiać odcinków, wiesz dlaczego? Bo jemu atencji dodasz. Atencja dla niego jest bardzo ważna, więc nie trzeba mu robić.
To chyba na Milce będzie, jak ci tepnę wtedy, okej? Uważaj tu.
Nie trzeba mu atencji robić.
Nie no, nie napiszę, może tego nie wrzucę. No ale chcę, żeby zobaczyli debila. Stary, ty wiesz, jaki on wpierdol będzie dostał na serwerach? Stary, on... O, idzie.
Masz tepa?
Kurwa, co on miał? Zupka.
No mówiłem, żeby nie te, ten nie tepać się. Gdzie jesteś? Dobra, ja. Oni na Homance mają, nie, oni mają tam gdzieś obok Homance.
Fajnie, że ja mu pierwszy hity wyjebałem i ja zdechłem pierwszy, nie?
Ale zapytaj się matki, jak kurwa na Pornhubie kręci. To będziesz wiedział, kiedy odcinek.
Nie wiem, pytaj ciągle się, gdzie mają bazę, bo ja zrajdujemy im to.
Ja pierdzielę, ile tak. Ja bym tych ruskich zrajdował, żeby prasaki.
Ja, ja to koledzy wrzucę, bo moi drodzy koledzy, wrzu- moi drodzy, chuj, jeden chuj, dobra? <laughs> Ja to wrzucę, bo on myśli, że ja tego nie wrzucę, bo w pizdę dosta... Nie. Ja taki nie jestem, ja kurwa jak nagrywam. Dobra, trzy odcinki nie wrzuciłem, bo były nieciekawe, nic się nie działo, nawet, nie, nawet nikogo nie, nie, nie było strzelaniny, nic, nie? Nawet budowania nie było, po prostu chodzenie i farmienie, to, to nie było ciekawe w ogóle, nie? To usunąłem trzy filmy po trzydzieści minut, ale tak naprawdę to tyle. A jak chociaż jedna akcja się dzieje, to wrzucam na YouTube'a. Chuj, że kurwa piętnaście do czterdziestu minut film, wrzucam. Bo ja taki nie jestem kurwa, że usunę, bo w pizdę dostałem dwa razy i się popłaczę. Nie. Tak samo jak ci Polacy, na, chyba no, to był siódmy albo ósmy odcinek, co się kampili na nas. O, kolega zdedał. Oj, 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 ale za, idę się zabić, człowieku. Ja już nie nagrywam, usuwam kanał. Idę na razie, moi drodzy. Dosłownie. Kurwa. Szybko uciekacie. Nie uciekam, jak będziesz to oglądał, nie uciekam, po prostu chcę o- pogadać o takich debilach jak wy, co zachowują się kurwa jak dzieciaki typu siedem lat.
Zabij, czekaj, weź zabij zom, weź zabij zombiaki tam, a ja muszę popisać chwilmi na czacie, bo atencji szukają, ja im muszę tą atencję nadać niestety.
I...
Takie życie już.
No bo to są po, po prostu, nie wiem, oni są zazdrości po prostu, ja nie wiem, kurwa.
No.
Jakby się, jakby kurwa nie kradł itemów z szaf i tak dalej, to by normalnie z nami grał i by był na YouTubie, wszystko byłoby fajnie i nikt by się nie kłócił, ale jak tak chcą, no to sorry, nie?
Gruby dead.
To, moi drodzy, ja nic złego nie zrobiłem, ja jestem tutaj ofiarą ogólnie. Wiem, że się tłumaczę, ale no, tak jest po prostu, no.
Coś gruby zrobił.
<laughs> Co ja mam poradzić?
Gra, granaty to...
Ja nawet nic złego nie zrobiłem, a te idioci przychodzą i wyzywają pod bazą, kurwa, co za idioci, nie? Nie mogę. A i film z oceniania bazek pierwszy będzie wchodził na YouTube'a. Anglików i innych krajów też będę pewnie robił, będę się pytał po prostu, wyślę link do kanału i tyle, kurwa, żeby nie było, że chcę go wyjebać albo coś, bo nie jestem taki, kurwa, jestem uczciwy ogólnie nawet w grach, kurwa, więc pozdrawiam, nie? Jakbyście chcieli yy, do odcinka napiszcie komentarz, podajcie Discorda i ja wam ocenię bazę. Tamta baza była yy, osiem na dziesięć, byłaby dziewięć na dziesięć, jakby nie była zrajdowana. Bo centerek nie było tam porzucanych, zapomniałem oce-, ocenę zrobić. Yy, z-, od dwa na dziesięć, nie?
sto pięćdziesiąt. I Q.
No bo kurwa, te debile kurwa przeszkadzały, kurwa, ja zapomniałem o tym, moje wkurwili, idioci.
Little boy.
Szkoda, że mnie w Polsce nie ma, kurwa. Mi się do nich przyjechał, kurwa. Stary, panu Jurkowi bym pięć dych dał, by mnie tam zawiózł, kurwa. Jeszcze by ich do bagażnika schował za dodatkową stówę. No kurwa, naprawdę.
Mhm, jakiś typek się tu wylogował.
Kolejna ceka.
Mamy tyle C cztery, że to jest kurwa...
A i robię nam więcej tych, tych C cztery aktualnie.
O! On gościu miał rawy, a rawy się nam przydadzą, bo robimy ceki.
Słyszysz?
No.
No i właśnie będzie chyba kolejny. Czekaj, co jest do ceki? Kurde, masz explo?
Dobra, moi drodzy, będziemy się żegnać, po prostu chciałem pogadać o tych debilach, żebyście na nich uważali, bo to są po prostu no frajerskie nasienie i tyle po prostu, tak?
Dawaj. Mm. Jan, weź.
Frajerskie polskie nasienie zrobione przez najebanego starego, który się bije pod sklepem za kurwa czteropaka tyskiego i, i takie coś potem wyszło z niego, tak? I co mam poradzić? Przepraszam za ten odcinek, że tak chujowo wyszedł. Mam nadzieję, że to się znowu nie powtórzy. A jak się powtórzy, to będę po prostu usuwał, bo nie chcę mieć takich ludzi na odcinkach. Przepraszam jeszcze raz i zobaczymy się w kolejnym. Cześć.
O.